Hejka, w dzisiejszym filmiku spróbujemy zrobić jakąś ciastolinę, a do tego będą potrzebne nam na pewno łyżeczka, miska, mąka. Ja mam Basię tortowa ekstra, ale wy możecie mieć normalną, jaką chcecie. Płyn do mycia naczyń, ja mam czaruś, płyn do mycia naczyń, taki wiecie, taki żółty, normalny czaruś, nie? Ale oczywiście wy możecie mieć inny niż czaruś i w innym kolorze. No i trochę wody. Dobra, więc pierwszym naszym składnikiem to dodajemy yy, cztery łyżeczki mąki. Już mam yy, tą mąkę, musimy tak lekko rozmieszać sobie, aby lepiej nam wyszła ciastolina później. Patrzcie, tak po kątach, o ładnie, fajnie, patrzcie, tutaj nam jakiś lekko glucik powstał, ale teraz dodajemy yy, yy, ten, nie, czekajcie, trochę wody, tak tyle i mieszamy. Dobra, zobaczcie, nam coś tutaj już tak jakby powstaje, ale teraz dodajemy trzy łyżeczki płynu do naczyń. Dobra, dodałam już, to teraz wystarczy, że to wymieszamy. Spójrzcie, teraz tam powstało takie coś, dlatego dodajemy trochę więcej mąki. Yy, nawet nie jedną łyżeczkę chyba, tylko około tak gdzieś ja do ten... Ech, czekajcie. Tyle. I mieszamy to. Jeśli tam nie wychodzi, to dodajemy stopniowo mąki. Yy, dobra, już pomieszałam, to teraz wystarczy, że to pougniatamy trochę w rękach. Dobra. Dobra, już pougniatałam, mam takie brudne ręce, więc zobaczymy, jak umyję ręce. Dobra, już myłam ręce i masa się zapowiada.